Witamy wszystkich gości, zwłaszcza leśników, którzy często pomagają Szkole Podstawowej numer dwa. To dzięki Wam, drodzy leśnicy, nasza szkoła ma tak wiele lekcji żywej przyrody. Wspieracie nas w wielu działaniach ekologicznych, za co ogromnie dziękujemy.
Hej, ekologia, nasza historia, dlatego chodzę w zielonych spodniach.
Więc przestań śmieci, elektrośmieci, każda butelka do kosza poleci. Nasza planeta jest tylko jedna, nie lubi smogu, bo jest wybredna. Chce czystej wody, wie nawet młody, zróbmy coś więcej dla naszej przyrody.
Dlatego Gołdap jest znana z tego, to uzdrowisko, popatrz kolego.
Zróbmy zawody, oczyśćmy lasy, nieważne z jakiej jesteś dziś klasy.
Ważne są dla nas zielone dni i ekologia, to dumnie brzmi.
To ważne słowa, nawet dla dzieci, zając fajny od nas poleci.